Dziś omówimy trzy problemy, które często pojawiają się przy wypełnianiu P I T trzydzieści osiem. Sezon na pity w pełni, w związku z tym czas jest dogodny, aby pochylić się nad jedną z popularniejszych deklaracji podatkowych. Deklaracją, którą w zeszłym roku złożyło ponad czterysta tysięcy osób. Mowa tu mianowicie o P I T trzydzieści osiem, w którym wykazuje się między innymi dochody z giełdy. Mimo że P I T trzydzieści osiem jest stosunkowo prostym formularzem i liczy sobie zaledwie trzy strony, podatnicy i tak regularnie napotykają trudności przy jego wypełnianiu. Dotyczy to zwłaszcza inwestorów korzystających z usług zagranicznych domów maklerskich, które nie są zobowiązane do sporządzania informacji P I T osiem C. Problem pierwszy. Kursy walutowe. Zgodnie z przepisami ustawy P I T, jeśli uzyskujemy przychód w obcej walucie, czyli na przykład ze sprzedaży akcji wycenianych w dolarze, wówczas na potrzeby podatkowe powinniśmy przeliczyć ten przychód na złote według kursu średniego N B P z ostatniego dnia roboczego poprzedzającego dzień uzyskania przychodu. Analogicznie sprawa ma się z kosztami. Wydawać by się mogło, że jest to zatem dziecinnie proste. Jeśli zawieramy transakcję sprzedaży akcji dziesiątego marca, to powinniśmy zastosować średni kurs N B P z dziewiątego marca. Oczywiście, o ile nie jest to dzień wolny od pracy. Okazuje się jednak, że istnieje tu pewne drugie dno. Na większości światowych giełd, w tym w Polsce, obowiązuje bowiem tak zwany cykl rozrachunkowy T plus dwa. Oznacza to, że transakcja giełdowa jest rozliczana dopiero po upływie dwóch dni roboczych. Transakcja zawarta dziesiątego marca zostanie zatem rozliczona dopiero dwunastego marca i to wtedy dojdzie do przeniesienia własności akcji na nabywcę. A zgodnie z ustawą P I T, to właśnie moment przeniesienia własności akcji jest momentem, w którym u zbywcy powstaje przychód. W konsekwencji dla takiej transakcji należy zastosować kurs walutowy z jedenastego marca, czyli T plus jeden. Mimo że w skali globalnej cykl T plus dwa jest dominującym cyklem rozrachunkowym, od jakiegoś czasu obserwuje się dążenia do jego skrócenia. Zmianę cyklu na T plus jeden wdrożyły już Indie, a do podobnej modyfikacji przymierzają się Stany Zjednoczone. Oznacza to, że gdy uzyskujemy dochody ze zbycia akcji na zagranicznej giełdzie, powinniśmy, przynajmniej w teorii, każdorazowo weryfikować, jaki cykl rozrachunkowy jest na niej stosowany i odpowiednio dobierać kurs walutowy. I tak, na niemieckim rynku, na którym stosuje się cykl T plus dwa, powinniśmy zastosować kurs walutowy z T plus jeden, zaś w przypadku giełdy indyjskiej, gdzie stosowany jest cykl T plus jeden, powinniśmy zastosować kurs walutowy z dnia zawarcia transakcji.
Tak szczegółowa weryfikacja może jednak okazać się uciążliwa, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że możliwe jest równoległe funkcjonowanie w jednym państwie kilku różnych cykli rozrachunkowych. Okazuje się, że kwestia kursów walutowych jest na tyle skomplikowana, że nawet wśród polskich domów maklerskich podejście do ich stosowania nie jest jednolite, co znajduje odzwierciedlenie w wystawianych inwestorom P I T ach osiem C. Na szczęście, zgodnie z naszym doświadczeniem, organy skarbowe podchodzą do kwestii kursów walutowych z wyrozumiałością i nie kwestionują rozliczeń, nawet jeśli dobierając kursy pomylimy się o jeden czy dwa dni. Wynika to prawdopodobnie z faktu, że nawet jeśli zastosowanie nieprawidłowego kursu poskutkuje uszczupleniem podatku, to kwota tego uszczuplenia jest zazwyczaj symboliczna. Problem drugi? Wydatki o charakterze ogólnym. Ustalając dochód z obrotu papierami wartościowymi, na przykład akcjami, możemy uwzględnić opłaty i prowizje maklerskie związane z konkretnymi transakcjami. Powiększą one nasze koszty uzyskania przychodów lub pomniejszą przychody z odpłatnego zbycia. Poza kosztami związanymi z konkretnymi transakcjami, inwestorzy ponoszą jednak również wydatki pośrednie, ogólne, których nie da się powiązać z żadną konkretną transakcją. Przykładami takich wydatków są opłata za prowadzenie rachunku czy opłata depozytowa. Organy podatkowe generalnie zgadzają się, że wydatki ogólne również mogą stanowić koszty uzyskania przychodów. Podejście to zostało także potwierdzone w broszurze informacyjnej do deklaracji P I T trzydzieści osiem. Do tego momentu wszystko brzmi bardzo dobrze. Jeśli jednak dokładnie przyjrzymy się interpretacjom wydawanym przez dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej, szybko zauważymy, że dzieją się tutaj naprawdę dziwne rzeczy. Po pierwsze, dyrektor K I S stoi na stanowisku, że poniesione wydatki ogólne można zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów tylko w tej części, w której przypadają one na aktywa zbyte w danym roku podatkowym. Czyli mówiąc w uproszczeniu, jeśli dysponujemy portfelem akcji o znacznej wartości i w ciągu roku sprzedamy tylko niewielką jego część, to do kosztów uzyskania przychodów będziemy mogli zaliczyć tylko niewielką część wydatków ogólnych. Jest to koncepcja co najmniej zastanawiająca, co więcej, trudno powiedzieć, w jaki dokładnie sposób taka alokacja miałaby się odbywać, gdyż skład portfela oraz jego wycena podlegają w ciągu roku ciągłym fluktuacjom. Po drugie, dyrektor K I S zdaje się sugerować, że do kosztów uzyskania przychodów nie można zaliczyć wydatków związanych z przychodami uzyskanymi w jednym roku podatkowym, ale poniesionych już w kolejnym roku. A zatem przykładowo opłata za prowadzenie rachunku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, poniesiona w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nie będzie mogła zostać zaliczona do kosztów uzyskania przychodów.
W naszej ocenie ograniczenia w zaliczaniu wydatków ogólnych do kosztów uzyskania przychodów formułowane przez dyrektora K I S nie są zasadne, a wydatki ogólne powinny być zaliczane do kosztów w całości w dacie ich poniesienia, niezależnie od tego, jakiego roku dotyczą. Jak widać, takie podejście może jednak zostać zakwestionowane przez organy podatkowe. Problem trzeci. P I T Z G. P I T Z G jest załącznikiem do kilku rodzajów deklaracji P I T, między innymi do P I T A trzydzieści osiem. Zgodnie z tytułem załącznika stanowi on informację o wysokości dochodów z zagranicy. Składa się go oddzielnie dla każdego państwa, w którym podatnik uzyskał dochody. Pierwszy i zasadniczy problem z załącznikiem P I T Z G polega na tym, że nie do końca wiadomo, które zagraniczne dochody kapitałowe powinniśmy w nim wykazywać. Przepisy ustawy P I T ani sam załącznik nie zawierają bowiem żadnych informacji na ten temat. Jeśli chcielibyśmy wykazać w P I T Z G wszystkie dochody uzyskane za granicą, musielibyśmy uwzględnić również zagraniczne dochody uzyskane za pośrednictwem polskich brokerów, wykazane przez nich w informacji P I T osiem C. Byłoby to jednak bardzo problematyczne, bo przychody są przedstawiane w P I T osiem C w sposób zbiorczy, nie pozwalający na wyodrębnienie przychodów zagranicznych. Wypełnienie załącznika P I T Z G wymagałoby zatem pozyskiwania dodatkowych danych od brokera, co uczyniłoby rozliczenie niezwykle uciążliwym. A może w takim razie P I T Z G należy składać tylko w przypadku tych dochodów zagranicznych, które nie zostały wykazane w P I T osiem C, czyli przede wszystkim dochodów uzyskanych za pośrednictwem zagranicznych brokerów. Takie podejście jest już bardziej praktyczne, bo zagraniczni brokerzy zwykle przygotowują na koniec roku szczegółowe zestawienia podatkowe, które pozwalają rozsądnym nakładem sił wyodrębnić dochody uzyskane w poszczególnych państwach. Jak się jednak okazuje, w broszurze informacyjnej do deklaracji P I T trzydzieści osiem zaproponowano trzecie, jeszcze bardziej liberalne podejście. W dokumencie tym wskazano, że załącznik P I T Z G powinny wypełniać wyłącznie osoby, które uzyskały dochody kapitałowe za granicą, do których ma zastosowanie metoda odliczenia podatku zapłaconego za granicą. Przywołany fragment jest o tyle frapujący, że w zdecydowanej większości umów o unikaniu podwójnego opodatkowania zawartych przez Polskę uzgodniono, iż dochody kapitałowe podlegają opodatkowaniu wyłącznie w państwie rezydencji podatnika. Jeśli jesteśmy polskim rezydentem podatkowym, nie ma zatem znaczenia, czy uzyskamy dochody kapitałowe w Polsce, w Niemczech czy we Francji, dochody te i tak będą w całości opodatkowane w Polsce. Nie będzie więc potrzeby stosowania metod unikania podwójnego opodatkowania, takich jak metoda odliczenia proporcjonalnego. Czy zatem P I T Z G nie należy wypełniać nigdy?
Nie tak prędko. Okazuje się, że istnieje kilka umów o unikaniu podwójnego opodatkowania zawartych przez Polskę, które dopuszczają opodatkowanie dochodów z odpłatnego zbycia aktywów finansowych w państwie źródła. Są to przykładowo umowy zawarte z Indiami, Chinami czy Australią. Umowy te przewidują również unikanie podwójnego opodatkowania metodą odliczenia proporcjonalnego. Spełniają więc kryteria przedstawione w broszurze. A zatem, zgodnie z broszurą, P I T Z G należy dołączać do deklaracji P I T trzydzieści osiem wyłącznie w tych rzadkich przypadkach, gdy umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania pozwalają na opodatkowanie dochodów w państwie źródła, a w Polsce zastosowanie znajdzie metoda odliczenia proporcjonalnego. W naszej ocenie to właśnie to ostatnie podejście zaprezentowane w broszurze informacyjnej należy uznać za najbardziej logiczne. Jeśli jednak w danym przypadku otrzymane od zagranicznego brokera dokumenty pozwalają w prosty sposób przypisać dochód do poszczególnych państw, rekomendujemy ostrożnościowo przyjąć drugie podejście i wykazać je w P I T Z G. Jak już wskazano, zasadniczo powinniśmy załączyć po jednym P I T Z G dla każdego państwa uzyskania dochodu. Tutaj pojawia się jednak kolejny problem, nie jest bowiem do końca jasne, w jaki sposób ustalić państwo uzyskania dochodu. Czy jeśli uzyskujemy dochód ze zbycia akcji belgijskiej spółki notowanej na irlandzkiej giełdzie, to państwem uzyskania dochodu będzie Belgia czy Irlandia? Zgodnie z ustawą P I T za dochody osiągane w Polsce uznaje się między innymi dochody z papierów wartościowych dopuszczonych do publicznego obrotu w ramach rynku regulowanego w Polsce, niezależnie od państwa pochodzenia spółki. Tym samym jeśli spółka czeska jest notowana na polskiej giełdzie, to dochód uzyskany ze zbycia akcji takiej spółki będzie dochodem uzyskanym w Polsce. W naszej ocenie w kontekście załącznika P I T Z G należy przyjąć podobną logikę i założyć, że państwem uzyskania dochodu jest państwo siedziby giełdy, na której notowana jest spółka, której akcjami obracaliśmy. Podsumowanie. Trzeba przyznać, że przywołane problemy z P I T-em trzydzieści osiem nie dotyczą spraw monumentalnej wagi. Nie należy raczej spodziewać się dotkliwych sankcji z tytułu niezłożenia załącznika P I T Z G, zastosowania nieznacznie wypaczonych kursów walutowych czy niezasadnego zaliczenia do kosztów uzyskania przychodów opłaty za prowadzenie rachunku maklerskiego. Niemniej jednak każdy ze wskazanych problemów wprowadza do rozliczeń podatkowych element niepewności. Niepewność ta skutkuje z kolei dodatkowymi godzinami niepotrzebnie spędzonymi przez podatników na poszukiwaniu najbardziej prawidłowego sposobu rozliczeń. W ostatnim czasie sporo mówi się o niechęci Polaków do inwestowania na rynkach kapitałowych. Zjawisko to wynika oczywiście z wielu czynników ekonomicznych i społecznych, a na poważniejszą zmianę w tej materii przyjdzie nam zapewne sporo poczekać. Do tego czasu warto byłoby jednak ulżyć tym nielicznym, istniejącym inwestorom i oszczędzić im wysiłku przy corocznych rozliczeniach. Dobrym krokiem ku temu byłoby jasne i rozsądne uregulowanie trzech przywołanych w tym materiale kwestii.